Hej, cześć, z tej strony Kez, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj omówimy sobie wersję 1.3, która właśnie wyszła w becie. Także zaczynajmy. No i na wstępie mamy tutaj nowy interfejs, który jest w porównaniu ze sesami, które widzieliśmy, dość mocno okrojony, ale o tym twórcy informowali. Reszta się zmieniła, jest kilka bugów, na przykład z rangą. No, że na przykład mam Unrankeda, mimo tego, że jestem Special Opsem. Co do sezonu na razie nie ma informacji. Zmienił się natomiast layout cały, tak? Tak jak widzicie, teraz widzimy, no, tak jak wyglądają od razu bronie, nie musimy klikać. Moim zdaniem layout ten cały jest trochę mniej przez to czytelny, ponieważ dostajemy nagle, no, w oczy uderzenia mnóstwo kolorów, mnóstwo skinów, co no, nowicjusza w tej grze może trochę oszołomić i trochę zrazić. Warto tutaj też zwrócić uwagę na to, że pojawił się wektor. Ciekawostka taka, że mamy tylko dostępne skiny do tieru trzeciego, także pewnie większość czyli tier czwarty i piąty pojawi się dopiero gdy wyjdzie oficjalna wersja. Co dalej? No, oczywiście dostępny jest również rzecz, na którą czekało wiele, wiele osób, czyli oczywiście nasz toporek. No i jak na razie nie ma również do niego skina. No i no co tu więcej powiedzieć, no. Zostały dodane nowe emblematy, tak, czyli emblematy terrorystów i antyterrorystów. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że na dole mamy napisane więcej i dodane jest, że pojawi się to wkrótce, także możliwe, że w przyszłości zobaczymy tutaj przykładowo rękawiczki lub skiny do czegoś innego. No, na przykład możecie napisać w komentarzu, co może się tam pojawić. Jeżeli chodzi o znajomych i o te wszystkie sociale, to tutaj nic się nie zmieniło, natomiast jest bug, jak widzicie, bo emblemat z tą literką A będzie dopiero dostępny w momencie, gdy wyjdzie Critical Pass sezon trzeci, więc te osoby, które mają to teraz, to pewnie go stracą albo dostaną duplikata za skiny. W sensie za ten emblemat, tak jak to było w sezonem drugim, jeżeli dobrze pamiętacie. No i również mamy nową mapę oraz tryb z botami. No i tutaj zaraz skupię się na tym szczegółowo. Także no, Zacznijmy może od omówienia całego systemu botów, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że te boty są naprawdę niezłe i nawet nie czuć tego, że na tym poziomie najwyższym, czyli Extreme, mają one jednak tego, <laughs> jakby to powiedzieć, wallhacka, tak? Bo jednak wiedzą, gdzie będziemy, no i też czuć, że mają tego mocnego aimbota, bo jednak rzadko się zdarza, żeby te boty, gdy już nas zobaczą, to żeby w nas nie trafiły, także no jest to mniej więcej dobrze zrobione i da się tutaj poćwiczyć, tak? No także nie mogę narzekać. Z mniejszych zmian oczywiście zmieniły się trochę przyciski. Może u mnie tego najlepiej nie widać, ale najlepiej tu widać po przycisku reloada, tak? No jeżeli chodzi o boty, powiem tak, jestem zadowolony, nie mogę narzekać, jak na grę mobilną jest to naprawdę świetnie zrobione. No i co jeszcze mogę dodać o tych botach? No na razie jest możliwa tylko i wyłącznie gra deathmatchy. Miejmy nadzieję, że z czasem będzie to ulepszane i będziemy mogli zagrać defuse'a, a później boty na przykład będą pojawiały się zamiast na przykład graczy, którzy będą AFK. Także no, przejdźmy teraz do kolejnego tematu. No i dobra, powiedzmy może trochę o nowej mapie. Ja sobie tutaj będę tak luźno spektował, bo chcę po prostu sprawdzić, czy da się wylecieć poza mapę jakkolwiek. Ale w każdym razie, moim zdaniem mapa jest świetnie zaprojektowana. Dlaczego? Po pierwsze, mimo tego, że grałem na niej pierwszy raz, to znaczy kiedy zagrałem na niej pierwszy raz, to mniej więcej wiedziałem, co gdzie jest, gdzie się poruszać, no i gdzie powinienem strzelać. Także jest to bardzo, bardzo duży plus, ponieważ kiedy mapa jest czytelna, no to gra się nam dużo przyjemniej. Ogólnie sama budowa mapy, ta droga, tak, jest no, idealna do pojedynków. Także no, można się tu naprawdę świetnie bawić, no i tak jak mówię, do takiej gierki, tak jak wcześniej już zakładałem we wcześniejszych odcinkach, będzie to idealna mapa do gry 1 na 1. No i miejmy nadzieję, że nie zostanie ona zmieniona tak jak to było w wypadku Brewery. No i podsumowując, mapę oceniam bardzo pozytywnie, bardzo mi się podoba. Napiszcie, jak Wam się podoba nowa mapa, no i czy mieliście oczywiście okazję na niej grać. W ogóle linki do bety na iOSie i bety na Androidzie dam Wam w komentarzu pod filmem, tak żebyście łatwiej zobaczyli. No, także przejdźmy teraz do kolejnego tematu.
No i zajmijmy się teraz tematem Wektora. Może zacznijmy od tego, ile broń podczas grania Defuse'a kosztuje. Kosztuje ona 1700 dolarów, co jest bardzo dobrą, dobrą alternatywą dla takich broni jak MP5 czy MP7. No i tak, na pewno tutaj bardzo pozytywną cechą jest to, że nie ma ona, jakby to powiedzieć, bardzo dużego rozrzutu. No jest to ogromny plus, tak, ponieważ no, na pewno dużo łatwiej będzie nam na przykład zdjąć przeciwnika z daleka, trafić w banie i tak dalej. Na pewno minusem dużym tej broni jest to, że mamy jednak bardzo mało ammo, ponieważ no, 3 full auta i nie mamy ammo, tak? Także no jednak trzeba grać z niej oszczędnie. Ogólnie myślę, że to by było na tyle. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do zostawienia suba, napisania komentarza, co sądzicie o tym całym update'cie. Ja Wam jeszcze pokażę ciekawe dwa spoty na koniec. Także no, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, Kez.
In our future, all the skies, they will all look blue. I won't sacrifice, don't want pieces of me.